Zaprezentujemy sposób słowiański sadzenia drzew. Mamy piękne postsłowiański, tak.
Nowoczesny słowiański, postsłowiański.
W śniegu, deszczu.
Mamy tutaj piękne olchy, które potrzebują bardzo wymagającej ziemi, żeby się przyjęły. Więc na początku, żeby ziemia przyjęła te olchy, trzeba ją zachęcić do tego, zmiękczyć. Proszę, proszę zmiękczyć tutaj ziemię. Używamy do tego dwuręcznego młota 15 kg. I proszę zobaczyć, tutaj ziemia bardzo łatwo ustępuje i można założyć, że teraz chętniej przyjmie te olchy w swoje ramiona. I następnie taką zmiękczoną wstępnie ziemię. Oczywiście próbujemy już wkopać się. Panie inżynierze, proszę przygotować już sadzonkę. Oczywiście korzenie muszą być jak najkrócej na powietrzu, bo nam obeschną. W dzisiejszej kwietniowej pogodzie ryzyko jest małe, dlatego specjalnie wybraliśmy ten dzień, żeby sadzić olchy. Że jakby była pogoda, to one mogły nam tu obeschnąć. Dobrze, więc wsadzamy, teraz proszę tutaj z bliska, z bliska, bo to jest... Proszę. To jest za małe?
Za małe, troszkę jeszcze, no, bo to ma duże koronki.
Teraz to jest bliska, będzie ujęcie. Tutaj szczegóły są najważniejsze. Jak to zrobić, żeby ona dobrze się przyjęła? Dobrze. Tak.
Przymierzymy.
Trzeba zapytać Olchę, czy odpowiada to miejsce.
Ok.
Powiedziała Olcha. Tak. Jak widać, bardzo istotne, olcha jest cały czas trzymana podczas sadzenia, żeby nie była do końca przygnieciona. I teraz dopiero ugniatamy, kiedy już mamy pewność, że te korzonki tam się nam nie pokrzywią, nie poplączą, tylko w miarę ładnie będą sobie wpuszczać się w ziemię. I proszę bardzo, olcha posadzona.
Tadam! Uśmiechnijcie się do kamery.